<clears throat> Nie przeklinać.
Streama? Streama?
Tak.
Czy ja usłyszałem streama?
Tak, wywalaj.
Halo?
No już jest. Witam wszystkich bardzo serdecznie tutaj zgromadzonych. Przybywamy tutaj na tą uroczystość po to, żeby otworzyć dwa pokoje partyjne, partii NDP oraz partii BBO. Z partii BBO będzie przemawiał pan Watashi Usak.
Magister Kacper Wróżkiewicz.
Tak, ponieważ nie było prezesa partii, a on jako jedyny był chętny. Więc zaczynając, pewnie was ciekawi, co oznaczają poszczególne litery na banerze NDP, bo każda jest inna. Jak widzimy, N jest ogniste, ponieważ początki NDP były trudne i walczyliśmy o wszystko. D oznacza już partię VIP, w której był w miarę spokój. Jak widzimy, jest różowe, czyli taki ładny kolorek spokoju. A P to jest człowiek przynoszący P, czyli znowu pchanie się do... zamiana partii z VIP-u na NDP oraz upadek Sejmu. Oddaję głos teraz panu magistrowi. No.
Kacprowi Wróżkiewiczowi, tak.
Tak.
Dziękuję bardzo. No to też ładnie przedstawię, jak tutaj pan Janusz Kurona Mikke, że nasze też przedstawiają coś podobnego, ale nie do końca. Nasze BB oznacza piekielną szybkość, trud, którym walczyliśmy w Sejmie, aby nasze prawa prawicowe były idealne wręcz. Wiemy, że nie istnieje idealizm, ale dążąc do niego można bardzo pięknie to wszystko stworzyć. Jesteśmy po prostu tak ognistą partią, że po prostu tworzymy coś nowego. Staramy się o przyszłość. A nasze O pokazuje naszą niebiańskość, naszą niewinność. Nie robimy niczego źle, wszystko robimy po to, żeby nam się wszystkim Polakom dobrze żyło. Ja nie rozumiem też, dlaczego nas wszystkich informują i nazywają, przepraszam, że tak powiem, ruskimi ojcami. To jest bezpodstawne, ale dobrze. Dziękuję bardzo. Oddaję panu Januszowi Kuronie Mikke głos.
Dobrze, na kanale znajduje się również założyciel partii NDP. Jakby chciał pan coś powiedzieć.
Tak, właśnie zostałem społowany przez ABW.
Jak się nazywasz? Który ty jesteś?
Już idę tam.
Ech.
Zamiast powiedzieć, gdzie ty jesteś. Nazwa. Cię tepnę.
Już, tu jestem, tu. Ten czarny.
No, wstawaj przed mikrofon i mów.
Ogólnie bym chciał tylko powiedzieć, że naszym posłem jest Andrew Tate, który aktualnie siedzi w więzieniu. Został zamknięty przez rumuńskie ABW.
Słyszałem podobno, że też choruje na raka płuc, przez to, że pali wielkie cygaro.
Tutaj jak widać na załączonym obrazku za mną.
Tak. Dobrze, myślę, że pora odsłonić wielką kurtynę skrywającą pokoje. Tylko teraz, o dobrze. I zapraszam wszystkich do przejrzenia pokojów. Tutaj usuwam wam barierki, możecie przejść.
Jedną barierkę wystarczy, chodźmy już. Może pierw wejdziemy do NDP.
Tak. Nie, proszę nie zwracać uwagi, to jakieś ABW tu przyszło. Tak, tutaj widzimy piękną recepcję, mamy. Tutaj mamy...
No, ładnie, ładnie, tylko trochę. Tutaj mi tylko jedną rzeczą śmierdzi.
Tak. Co? Co ci śmierdzi?
Mięsem pachnie tutaj.
No, życie. Dobrze.
Zgniłym, ale dobrze.
No, mięsem ABW, tak.
Przenosimy się teraz do pokoju BBO. Przenosimy się teraz do pokoju BBO.
Wyrządziłem ABW nawet.
Przepraszam bardzo, ale co to jest za klasizm?
Też piękny. Tutaj widzimy.
To był klasizm. Tam sobie ładnie oddzieliliście, ładne fotele, a tutaj taki klasizm.
No i pałują mnie znowu.
I nie jesteśmy komunistycznymi. Jesteśmy polską prawicą. Jedyną słuszną. Centralna prawica. Centralna prawica nie jest komunistyczna.
To masz co innego. Bo ja dosłownie na ten sam zamieniłem. Czekaj, już ci zamieniam ten obrazek.
Nie jest komunistyczna, ale jest nazistowska co najwyżej.
Może być.
Chociaż już Polska jest.
Dobrze.
Ładnie.
Dziękuję wszystkim za branie udziału w 5-minutowym evencie. Czy... <laughs> No. Piękne pokoje wam zafundowałem.
Jak to się teraz dzieje ze Sejm RP?
Co? Ja nie wiem. Stary, ty się mnie pytasz.